Gekon płaczący to jeden z najmniejszych przedstawicieli tego gatunku. Jest w zasadzie tak mały, że przez cały ten odcinek ciężko mi było kamerą pokazać wszystkie jego detale na ciele. Całe ciało mierzy około 10 cm, przy czym trzeba pamiętać, że mniej więcej połowa długości jego ciała to sam ogon. Na samym początku zapraszam Was na mojego Instagrama Kamil In Travel, z którego dowiecie się jeszcze więcej ciekawych informacji o zwierzętach i zobaczycie, gdzie obecnie podróżuję oraz jakie zwierzęta będą w kolejnych odcinkach. Gekony płaczące są to bardzo delikatne zwierzęta, no i trzeba nieustannie na nie uważać podczas naszej domowej hodowli, żeby zwierzęciu nie wyrządzić nieumyślnie krzywdy. Jak spora ilość jaszczurek, również ten gekon potrafi odrzucić ogon, czyli posiada zdolność tak zwanej autotomii. U tego konkretnego gatunku ogon odrywa się w bardzo łatwy sposób i trzeba uważać podczas brania ich na ręce. Jak wiemy również z poprzednich materiałów, ogon u gekona nigdy nie odrasta taki piękny, jak był za pierwszym razem. Tak więc, moi drodzy, pamiętajmy, jeżeli już łapiemy gekona, nigdy nie róbmy tego za ogon. Jego ciało ma kolor w odcieniach brązu, natomiast brzuszek jest lekko żółtawy. Na grzbiecie posiada charakterystyczne małe czarne plamki, które w pewien sposób układają się w zygzaki. Odcień brązu może się u nich zmieniać w zależności od tego, jakie samopoczucie w danym dniu ma jaszczurka oraz od warunków środowiskowych, takich jak temperatura, oświetlenie bądź wilgotność. Ich łapki również są bardzo, bardzo ostrożne, także po raz kolejny uczulam tutaj, by nie łapać gekonów za ogony, jak i starać się unikać dotykania łapek. Są one bardzo malutkie i zakończone drobnymi pazurkami. Posiadają również przylgi, które ułatwiają im wspinaczkę, chociażby po szklanych powierzchniach, tak jak widzicie tutaj. Gekony sobie siedzą, jak gdyby nigdy nic. Konkretnie przylgi, które posiadają gekony, nazywane są lamellami i to one umożliwiają jaszczurce poruszanie się praktycznie w każdej powierzchni, chociażby pionowej. Łebek u nich jest trójkątny, zwężający się u końca pyszczka z ciemnymi paskami po bokach, a oczy usadowione również z boków. Same oczy są w kolorze żółtym bądź złotym z pionową źrenicą. Gekony płaczące nie posiadają powiek, których zadaniem oczywiście jest zwilżanie oka. W takim razie matka natura wynalazła u nich zupełnie inny sposób na nawilżenie gałki ocznej. Mianowicie mogliście niejednokrotnie zaobserwować, jak gekon językiem zwilża sobie oko. Cechy ich budowy idą w zasadzie wraz ze środowiskiem, w jakim przebywają. Ich naturalnym środowiskiem są drzewa lasów deszczowych, ale niejednokrotnie również się zdarza, że występują w domach bądź w gospodarstwach domowych u ludzi. Naturalnie występują w Azji Południowo-Wschodniej, Australii oraz wszystkich wyspach między nimi. Zostały introdukowane również do Ameryki Południowej, jak i Środkowej, zahaczając o Florydę i Hawaje. W poprzednich odcinkach poruszaliśmy taką tematykę jak introdukcja. W takim razie jeszcze raz przypomnę, co to jest. Jest to celowe wprowadzenie organizmu do miejsca, w którym naturalnie nigdy nie przebywało.
Wiele osób na pewno zastanawia się, w jakiej cenie kupimy takiego zwierzaczka. Aby posiadać gekona płaczącego, moi drodzy, nie wydamy majątku. Ich cena przede wszystkim zależy od ich wielkości. Malucha kupimy za jakieś 25 zł. Średniej wielkości około 40 zł. Generalnie jest jedna zasada. Im większy, tym droższy. Przede wszystkim nie potrzebujemy do nich dokumentów, chociażby takich jak CITES. Terrarium dla kilku sztuk powinno mieć mniej więcej 30 na 30 na 45 cm, przy czym ta ostatnia wartość to wysokość. Pamiętajmy, że naturalnie żyją one przede wszystkim na drzewach, więc bardzo chętnie będą się wspinały po roślinności bądź po dekoracjach. Jako podłoże stosujemy coś, co w dobry sposób utrzymuje wilgoć, albo torf, albo torf kokosowy. Wilgotność utrzymujemy na poziomie 60 do 80%. W utrzymywaniu odpowiedniej wartości wilgoci pomoże nam przede wszystkim codzienne zraszanie z rana wodą oraz zbiorniczek wodny. W środku terrarium. Ściany terrarium pasuje wykleić korkiem bądź korą, co w fajny sposób zwiększa przestrzeń życiową, a nasze gekony na pewno będą po niej się wspinać i chętnie na niej przebywać. Warto również zainstalować kryjówki, chociażby takie jak rurki bądź kawałki kory oraz oczywiście roślinność. Będzie to dobrym urozmaiceniem oraz dodatkową powierzchnią do chodzenia, a co ważne składania jaj. Temperatura w naszym terrarium powinna być utrzymywana na poziomie 25 do 30 stopni. Są to zwierzęta ciepłolubne, a więc w nocy temperatura może spokojnie sobie spaść do temperatury pokojowej. Do tego przyda nam się również żarówka grzewcza i jakiś promiennik. Dzień powinien trwać mniej więcej 12 godzin. Gekony płaczące karmimy muszkami owocowymi, przede wszystkim maluchy, również świerszcze i mole, a większe osobniki możemy nakarmić małej wielkości karaczanem. Rozmiar pokarmu oczywiście dopasowujemy do rozmiaru naszego gekona. Młodym możemy również dietę urozmaicić o papki owocowe. Tutaj przy ściance siedzi taki maluszek, ma on dosłownie z 3 cm długości, przesłodki jest. Powinniśmy również suplementować nasze jaszczurki o witaminy oraz wapń. Ten ostatni jest szczególnie ważny, ponieważ samice mniej więcej raz w miesiącu składają jaja, bardzo często, więc mają bardzo duże zapotrzebowanie na ten składnik. Młode między innymi potrzebują go do wzrostu. Raczej staramy się unikać karmienia gekonów złapanym przez nas pokarmem, chociażby muchą. Jest to łatwy i przede wszystkim darmowy posiłek. Jednak trzeba pamiętać, że taka mucha może roznosić nieprzyjemne mikroorganizmy, pasożyty, grzyby czy nawet roztocza, które mogą zaszkodzić naszej jaszczurce. Rozmnażanie jest dość ciekawą i mocno unikatową czynnością u tego gatunku. Otóż nie jesteśmy w stanie posiadać innej płci niż samiczki. Niestety nawet w naturze spotkanie samca graniczy z cudem. Kolego, nie uciekaj z terrarium, nie. Z powrotem, z powrotem. O.
tak super. Dymorfizm płciowy praktycznie nie występuje lub jest całkowicie niewidoczny. Samce są ignorowane przez samice. Są one zdolne do całkowitego, samodzielnego rozmnażania się. Co oznacza, że samce w żaden sposób nie są im potrzebne. Ale jak to się dzieje? Tutaj bardzo warto jest się powołać na sformułowanie partenogenezy. Czyli jest to nic innego jak zdolność rozwoju małej jaszczurki z jajeczka złożonego tylko przez samicę, bez uprzedniego zapłodnienia jej. A jeśli zapytacie, jak dużo samica składa jaj, no raczej nieduże są to ilości, mniej więcej 2 jajka sklejone ze sobą. Raz w miesiącu. Te pojedyncze jajka są zazwyczaj niezapłodnione. A jak rozpoznać właśnie, czy są zapłodnione? Te zapłodnione z czasem zmieniają barwę na czerwoną. Najczęściej samica składa jaja w kryjówce, blisko żarówki i w dużej wilgoci. Jajeczka są białe, mniej więcej wielkości 10 mm. I tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli są zapłodnione, to z czasem przybierają kolor zbliżony do czerwonego. Jeśli możemy, jajeczka zabieramy do inkubatora, gdzie siedzą mniej więcej 2 do 3 miesięcy w temperaturze około 28 stopni. I nie więcej, ponieważ wyższa temperatura bardzo sprzyja różnym deformacjom. Jednak zdarza się, że trwa to czasem dłużej, nawet do 4 miesięcy. Zarówno jaja, jak i świeżo wyklute młodziaki mogą zostać zjedzone przez dorosłe osobniki, jeżeli trzymamy je w większej ilości, dlatego bardzo warto jest je odizolować. Świetnie będą do tego się nadawać plastikowe pudełeczka, oczywiście z dobrą wentylacją. Mogą to być porobione dziurki, a mniej więcej pudełko o wielkości 10 na 10 na 10 cm wystarczy, a w zasadzie sprawdzi się do tego idealnie. Maluchy mają dokładnie tak ten mój kolega tutaj. 30-35 mm. Są bardzo małe i chude, ale za to dobrze odżywiane. Rosną w błyskawicznym tempie. Dojrzałość płciową osiągają w wieku mniej więcej 9 do 10 miesięcy i wtedy samice już zaczynają składać pierwsze jaja. Gekony płaczące to bardzo towarzyskie zwierzęta o nocnej aktywności. Na początku mogą być mocno płochliwe i nieufne, natomiast po pewnym czasie oswajają się ze swoim nowym właścicielem. Trzeba pamiętać, że w naturze są to zwierzęta, które żyją stadami, dlatego jeżeli już planujemy je przetrzymywać, to najlepiej w większej ilości, żeby ich samopoczucie również było dobre. Samotny gekon może być mało aktywny i osowiały. Ze względu na to, że są bardzo przyjazne i łatwe w hodowli, nadają się dla początkujących terrarystów. Śmiało można powiedzieć, że są one idealne na pierwsze zwierzątko w terrarium, ale na pewno nie jako pupil dla dziecka. Jest to bardzo mała i delikatna jaszczurka, której w łatwy sposób można wyrządzić krzywdę. Niestety, młode osoby mogą nie do końca posiadać wyczucie i w łatwy sposób uszkodzić naszą jaszczurkę. Koniecznie zapraszam Was również na mojego Instagrama Kamil in Travel, z którego dowiecie się o wiele więcej ciekawostek o zwierzętach oraz jakie kolejne zwierzęta będą w następnych odcinkach. Jeżeli odcinek ten Wam się podobał, zostawcie łapę w górę i docencie kanał subskrypcją. Będzie więcej odcinków o zwierzętach, jak i niedługo już o podróżach. Trzymajcie się, to by było na tyle. Do usłyszenia, piona i cześć!